W pięknym otoczeniu parku spotykamy się z małopolskimi rodzinami, żeby wspólnie zażywać uroków świeżego powietrza, słońca, rodzinnych spotkań, pikników, wspaniałej zabawy. Mamy tutaj wiele atrakcji dodatkowych, promocja produktów regionalnych, Velo Małopolska naszych tras rowerowych. Chcemy pochwalić się, jaki mamy potencjał w Małopolsce rowerowy, gdzie możemy pojechać. Wszystko mamy zabezpieczone w przewodnikach. Sami Państwo słyszycie, co się dzieje, jakie tutaj są emocje.